W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, Królowo Pustelników, módl się za nami. Święty Szarbelu, módl się za nami. Święty Szarbelu, żyjący cudzie Boga, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, bohaterze pobożności, miłości i wiary, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, czyste źródło zaspokajające wszelkie pragnienie, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, lekarstwo uzdrawiające duszę i ciało, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, hojny dawco przepełniający wszystko, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, pustelniku zdumiewającymi cudami słynący, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, wzgardzicielu wszelkich bogactw tego świata, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, baranku pokorny z sercem pełnym współczucia, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, aromacie drogocenny, przenikający świat, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, wielki sługo Najświętszego Sakramentu i Najświętszej Maryi Panny, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, przykładzie pobożności, zdumiewający dwugodzinnym dziękczynieniem po przyjęciu ciała Chrystusa, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, hojny dawco napełniający błogosławieństwami stworzenia, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, wonne kadzidło cedrów Libanu, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, światło oświecające Kościół Boży, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, światłości wspaniała, którego grób przez czterdzieści dni nad ziemskim blaskiem jaśniał, umocnij naszą wiarę.
Święty Szarbelu, wdzięczny powierniku wysłuchujący próśb wiernych, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, niewinny i posłuszny ponad wszelką chwałę, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, biedaku kochający i przyjmujący z miłością każde cierpienie, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, głosie wołający i budzący sumienia, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, doskonały wzorze dany ludzkości naszego stulecia, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, aniele w naturze człowieka, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, bezcenny klejnocie zakonów, umocnij naszą wiarę. Święty Szarbelu, skarbie nasz i wieczna chlubo, umocnij naszą wiarę. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Módl się za nami, święty Szarbelu, wielki pustelniku Boga, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się. Wszechmocny, wieczny Boże, który dałeś nam w osobie świętego Szarbela wzór, jak mamy nieustannie realizować i doceniać życie nadprzyrodzone, a także potrzebę pokory i wyrzeczenia się, racz nam udzielić za jego wstawiennictwem łaski, o którą Cię prosimy. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Święty Ojcze Szarbelu, który wyrzekłeś się przyjemności światowych i żyłeś w pokorze i ukryciu w samotności eremu, a teraz przebywasz w chwale nieba, wstawiaj się za nami. Rozjaśnij nasze umysły i serca, utwierdź wiarę i wzmocnij wolę, rozpal w nas miłość Boga i bliźniego. Pomagaj w wyborze dobra i unikania zła. Broń nas przed wrogami widzialnymi i niewidzialnymi i wspomagaj w naszej codzienności.
Za Twoim wstawiennictwem wielu ludzi otrzymuje od Boga dar uzdrowienia duszy i ciała, rozwiązania problemów w sytuacjach po ludzku beznadziejnych. Wejrzyj na nas z miłością, a jeżeli będzie to zgodne z wolą Bożą, uproś nam u Boga łaskę, o którą pokornie prosimy, a przede wszystkim pomagaj nam iść codziennie drogą świętości do życia wiecznego. Amen. Wieczny Boże, Ty świętego Szarbela, kapłana i pustelnika, już tu na ziemi porwałeś i zraniłeś pięknem swojego oblicza, przez co stał się mocarzem ducha i heroicznym wzorem modlitwy oraz pokuty. Dzięki Kościołowi, mistycznemu ciało Chrystusa, był w nieustannym zjednoczeniu ze swoim Panem i z ludźmi, poprzez okazywanie im miłosierdzia. Spraw prosimy, abyś za Jego wstawiennictwem zaszczepił w naszych sercach zrozumienie dla ważności życia duchowego, pragnienie zadośćuczynienia oraz tego, co jest konieczne dla naszego uświęcenia i zbawienia, ponieważ nie potrafimy go tak doskonale naśladować w samotności, umartwieniu i sposobach uświęcenia się. Wszechmocny wieczny Boże, który dałeś nam w osobie świętego Szarbela wzór, jak mamy nieustannie realizować i doceniać życie nadprzyrodzone, a także potrzebę pokory i wyrzeczenia się, racz nam udzielić za jego wstawiennictwem łaski, o którą Cię prosimy, przez Chrystusa Pana naszego. Amen.